Cykl kryminałów, których akcja toczy się na Śląsku, dotarł także do Świętochłowic. 15 września w mieście odbył się spacer śladami mordercy, w którym uczestniczył autor powieści „Ukochaj na śmierć”.
Staram się pokazywać różne takie miejsca na Śląsku, które są mniej znane. No i stąd właśnie to miasto. I oczywiście Świętochłowice się wzięły stąd, że jest tutaj obóz Zgoda, a jednak właśnie chciałem napisać o obozach pracy na Śląsku, no bo to jest taka karta historii Śląska, o której ludzie spoza Śląska raczej mało wiedzą.
Mieszkańcy mieli okazję, by poznać książkę z zupełnie innej perspektywy.
Od kilku lat prowadzę bloga, zarażam czytelników książkami. Każdy może znaleźć u mnie coś innego, ale w większości są to kryminały. Roberta Ostaszewskiego również posiadam w swojej biblioteczce. No i chciałam dzisiaj tutaj przyjść na spacer, żeby zobaczyć, jak to wygląda trochę od kuchni, mimo tego, że jestem mieszkanką Świętochłowic.
Przewodnikiem wycieczki była Monika Kasner, która zaprowadziła fanów kryminałów w miejsca akcji z powieści.
Przejdziemy się na pewno śladami pościgu policjantów, tak, Żołnierską, Polaka i Cmentarną. Staniemy przy cmentarzu, bo tam się odbył pogrzeb, no trupa, no trup musi być w kryminale, no i gdzieś go trzeba pogrzebać, to właśnie na naszym cmentarzu, na starym cmentarzu. I później pójdziemy sobie Katowicką, na Dworcową, bo tam też jest akcja, jeszcze w starym budynku, czy przy starym budynku muzeum, którego dzisiaj nie ma. To też jest ciekawa rzecz, że pisarz jeszcze widział, natomiast dzisiaj my pamiętamy, ale już go nie ma. No i zobaczymy sobie budynek pizzerii, bo ta pizzeria też się u nas pojawia. Ta nasza właśnie pizzeria, nie będę tutaj lokować produktu, ale wszyscy wiedzą, która właśnie w dawnej poczcie.
Aktywni uczestnicy otrzymali pamiątkowe egzemplarze z osobistymi dedykacjami.